Czas na wykonanie pomiarów. Otwórz program FP-PC i zacznij korzystać z pełnego potencjału tej darmowej aplikacji. Wejdź w zakładkę raportu. Pojawia się opcja zaznaczenia pola logo, która pozwala na dodanie logo do każdego raportu. Należy wpisać nazwę zadania, partii. Skorzystajmy z demo BWB. Należy również wypełnić pole z ID próbki. W tym przypadku wpisujemy 1. Klikamy na przycisk formatu nazwy raportu. W trakcie przygotowywania urządzenia do pracy dostępnych jest wiele opcji, takich jak wybór nazwy i kompozycji raportów, które pozwalają na dostosowanie XP do własnych potrzeb. Zamykamy okienko. Zaznaczamy okienko jonu K, aby móc go zobaczyć na wykresie jednominutowym. Każdy z jonów można obserwować na wykresie, pod warunkiem, że jest on kalibrowany. Wykres jednominutowy jest ciągle aktualizowany tak, aby operator mógł obserwować urządzenie do momentu osiągnięcia stabilności. Wracamy z powrotem do BWB XP w celu wykonania odczytu. Na początek wciskamy przycisk Akceptuj lub przycisk skrótu Czytaj, a następnie zasysamy próbkę. Ważne jest, aby obserwować BWB XP i program FP-PC w celu określenia, czy odczyty numeryczne i te z wykresu ustabilizowały się. Kiedy odczyt jest stabilny, wciskamy przycisk Dokonaj odczytu. Pobierz raport, zaznaczając ostatnie pole. Raport zostanie wygenerowany i pojawią się w nim poniższe pozycje. Wybrane wcześniej logo, dane operatora, data i czas odczytu, informacje kalibracyjne oraz wykres jednominutowy. Raport może być przechowywany w formie elektronicznej, wydrukowany lub przesłany w formie elektronicznej. Jest to faktycznie niezbędne narzędzie w nowoczesnym laboratorium. Na wyświetlaczu LCD widać dwie ikony po każdym symbolu jonu. Pierwsza z nich przedstawia wykres stężenia jonu. Gdy linia jest skierowana do przodu, wtedy stężenie rośnie. Natomiast gdy linia wygina się do tyłu, stężenie maleje. Płaska linia świadczy o stabilnym stężeniu. Odczytu należy dokonywać wyłącznie, gdy linia jest płaska. Druga ikona przedstawia wartość szumu. Czarny prostokąt oznacza duży poziom szumów. Pojedyncza kropka oznacza bardzo niski poziom szumów. Zaraz po wprowadzeniu próbki ikona będzie cała czarna, ale stopniowo zmniejszy się do rozmiaru pojedynczej kropki. Odczytu należy dokonać wyłącznie w przypadku, gdy na ikonie jest pojedyncza kropka.